Cześć mordy. No. Czekajcie, gdzie ja jestem? Tu ławeczka. Muszę stąd wyjść, bo jestem w parku gdzieś przy fontannie. Także tak, mordy. Y, TikToka już nie ma i nie będzie. Y, ja nie mam kurwa ochoty walczyć z tym chińskim gównem, bo słuchajcie, jest tam pełno kurwa patologii. Y, ktoś psa zamorduje, chwali się tym na TikToku, y, dzieciaka zabili y, na live'ie. Y, to nie naruszało zasad społeczności, tak? Kurwa, gdzie tu wyjście jest? Z ławki? O, tu. Trochę tak dziwnie tu zrobili. Punktów orientacyjnych tak za bardzo można pobłądzić. E, I widzicie, taka patologia na TikToku, e, nic tam nikomu nie robią, nie? E, filmy jeszcze promują. <clears throat> A ja już nie chcę mieć TikToka, bo e, grając na przykład na harmonijce, e, grając e, na akordeonie, teraz filmik, filmiki po prostu one były, e, nawet nie napisali, nie dali się możliwości odwołania. Zostały filmiki zablokowane i konto zablokowane z tego względu, że e, no naruszało z tego. E, no wiecie, o co chodzi, na przykład o to, że oczy nie takie zgłaszają, kurwa, że narkoman, tak? E, e, że coś tam, coś tam. E, już sam później TikTok blokuje, po, patrząc po komentarzach, nie? Jak ktoś tam pisze ćpun, piszą inne rzeczy, to TikTok blokuje. Ale jak kurwa dzieciak y, normalnie ćpa na, na tego i mu zasięgi zwiększają, zwiększają mu zasięgi, wszystko na tego, y, zasięgi zwiększają, y, udostępniają to ludzie, ćpa normalnie na tym, live'y robi, y, zbiera, normalnie mówi, że na narkotyki zbiera, nie? No to na działkę mu tam wysyłają trzydzieści, sto złotych, nie? I kilka tysięcy y, zbiera, no. Taka patologia się szerzy. Y, pewnie wiecie, o kim mówię. Na, na TikToku. Czekajcie, ja muszę się zorientować, gdzie jestem. Dobrze jestem. Y, ja nie wiem, jak niestety ten kanał się nazywa, bo mnie takie kanały nie interesują. Ale tam mi się już to przewinęło parę razy, nie? Yy, tak samo jak Ukrainiec, tam kurna kogoś wyzywa, tego się śmieją teraz powodzian. Yy, wyzywają tych powodzian, że bardzo dobrze, że tego no kurna z tragedii ludzkiej się śmiać, nie? No to TikTok promuje. Czekajcie.
Kciuka pokażemy. No, bardzo ładnie się zatrzymali. Pokazaliśmy kciuka. To yy, nic nie mówią. Tak samo w komentarzu piszą na przykład ślepa kurwo, ślepa szmato. Yy. Nawet zgłosicie taki komentarz, to was później TikTok wam kanał ściąga, bo, yy, bo tu jest wolność słowa, nie? E, no, a takie komentarze nie naruszają zasad społeczności. Macie tam na YouTubie, bo kiedyś pokazywałem. A jeżeli ja na przykład pokazuję, jak gdzieś tam podróżuję, pokazywałem teraz ostatnio pilot czy coś, to wszystko naruszało zasady społeczności, nie? Z tego względu, no, e, niebezpieczne na przykład działanie, wyzwania, na przykład niewidomy idzie przez Zakopane, to jest niebezpieczne wyzwanie, nie? E, I tak TikTok mnie załatwił. E, ileś tam, no tam kilka tysięcy, znaczy kilka tysięcy, ponad tysiąc filmów poszło się jebać. Bo ja tam średnio to tak trzy, dwa dziennie wrzucałem, nie? Jakieś tam posty, ale wszystkie macie tutaj, także się y, możecie sobie pooglądać, co ja tam wrzucam, bo ja tu i tu wrzucałem. Y, na Rambla chcę przejść, bo tam podobno nie ma czegoś takiego, y, że takie filmy są blokowane, nie? Y, czy na tego, na, na Xa. Y, no to trochę tam subskrybentów szkoda. Kurwa, może i hejterów było sporo, kto tam ich wie. Było prawie dziewiętnaście tysięcy już obserwujących. No ale część tu może na YouTube przejdzie, może mnie znajdą. I tak to wygląda. No i tak od początku było z tym TikTokiem, nie? Że tam na przykład yy, wrzuciłem, wymieniałem końcówkę tu w lasce. Zresztą ja pokazywałem tam na, na tego, na, na YouTube <laughs> molestowanie i zastraszanie. Yy, Coś tam na przykład robiłem, gdzieś tam jak niewidomy na przykład coś tam jeździ na rowerze, nie? Filmik. Działania niebezpieczne i tego, nie? No, wszystko tak. No kurwa, no chińskie gówno. I prezes TikToka ma jeszcze czelność powiedzieć, że u niego jest wolność słowa, nie? No to wolność słowa to jest w komentarzach dla tych, co obrażają, czy yy, dla tych, co ludzie na przykład teraz się yy, wyzywają, tych powodzian. Kurwa, tragedia się stała, yy, ludzie zadowoleni. Się kurwa naśmiewają z nich. I to jest... I ja nie, ja nie rozumiem, że takie coś nie jest ścigane, nie? Czy na przykład teraz y, ludzie próbują się dorobić na tych biednych ludziach tam z Wrocławia, czy tam z innych miast. No, tak to wygląda. E, To spróbujemy sobie na inny przejść serwis. Może nie będę tak prześladowany e, jak na TikToku, bo na TikToku to co parę dni, co tego, to musiałem tam pisać I to, ja nie wiem, bo to tak jest, że TikTok później sam blokuje, nie? Na przykład, że niewidomy gdzieś tam poszedł, no to działanie już y, niebezpieczne, wyzwania, nie? Y, albo molestowanie i zastraszanie. <laughs> No, a, albo pro, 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 propagowanie y, narkomanii. Także tak to wyglądało. E, <clears throat> co chciałem mówić? A że zobaczcie, kurna, e, we Wrocławiu ja byłem kiedyś, bo ja rower mam z Wrocławia kupiony, nie? Ale zobaczcie, jaka kurwa tragedia, a ludzie się kurwa z tego naśmiewają. I to taki bydlak y, się nie naśmiewa, tak wiecie, publicznie, bo by kurwa ko kogoś po ryju dostał, tylko w internecie cwaniakuje. No. I takie coś powinno moim zdaniem być ścigane, y, bo na, Ukraińcy się teraz też wyśmiewają. Nie dość, że tam na przyjmowanie tych Ukraińców wspierają, więcej idzie na Ukraińców <laughs> pieniędzy niż na Polaków, uzbrojenia i wszystkiego, a oni tak nam się odwdzięczyli, że to jebane Polaki za zboże, to coś tam, coś tam, nie? Tak jak tutaj ktoś tam było, widziałem, się naśmiewali, że jaki dorobek życia, yy, cha, chałupa, yy, jak wieśniak mieszkał, nie? I tamtego. Co to mordy ludzie się na tym świecie dzieje. No, a ja jestem ciekawy, ile teraz się oszustów pojawi, bo e, dużo będzie takich, że na przykład e, będą chcieli na tej e, tragedii, na tym nieszczęściu, kurwa, zarabiać. Tak będzie. O, pokażę wam znowu. Tutaj jest ta studzienka e, taka. To mój punkt orientacyjny, gdzie po prostu jestem, w którym miejscu. Byłem przed chwilą ze stolarzem pogadać takim, bo tam będę musiał szafkę skrócić. Jeżeli mi się nie uda jej samemu skrócić, no to w przyszłym miesiącu mi, mi skróci, nie? Bo... Ale szambem studzienką. E, bo teraz tam w pokoju dużo tego, dużo po prostu mam porobione, będę miał inaczej, ale to tak jakoś topornie idzie. Drzwi w pokoju nie mam, mam bałagan. Jest, no jest dużo do zrobienia, nie? O, także nie wiem, jak to wyjdzie, na razie się nie chwalę niczym, bo ja się nie lubię chwalić czymś, yy, czego, znaczy obie, o, obiecywać coś, pokazywać coś, czego jeszcze nie ma, nie? Tak jak niektórzy mi mówili, a że mnie tu zabiorą, tu mnie, za, tu mnie zabiorą, tam mnie zabiorą, motory jadą, a kurwa. Później się okazało, że nawet w Ełku nich junaka nie ma, nie? Y, a tam dzwoniłem później do Eskapady, bo oni tam mieli ze mną na rajd jechać, że ktoś pana nabrał. A wiadomo, kto mnie nabrał, bo ja już o tym opowiadałem, że oni nic takiego nigdy nie, oni nawet o mnie nie słyszeli. No.
A tu zobaczcie, jak ktoś chciał pomóc, to on ze mną nie będzie dyskutował, nie? Coś gadało w samochodzie. Nie słyszałem, coś tak ogłaszają tam. Przyjechał po mnie i mówi, że on ze mną nie będzie dyskutował i wszystko załatwił. Przyjechał po mnie, pojechaliśmy na rajd. A macie filmik z rajdu rowerowego. No powiem wam, że to nie było ogólnie lekkie, bo dwa lata na rowerze nie siedziałem, nie? Tym yy, wyczynowym. A tak tam się może ze dwa razy przyjechałem po dziesięć kilometrów, czy tam ileś na tym starym. I powiem wam, że odczułem to dosyć mocno na drugi, trzeci dzień. No ale tak to mordy wygląda. Yy, no trzeba się ruszać po prostu i tyle. Ale powiem wam, że troszeczkę schudłem, o. I to jest tak, yy, jestem coraz chudszy. Yy, tylko teraz ogólnie tak marnie się czuję, bo chory byłem, nie wiem. Ktoś mówi, że się kleju nawąchał. No może i tak, bo tam u mnie klejone trochę w pokoju było, ale to wątpię, że to klej, bo od kleju to raczej by mnie głowa bolała, czy coś tam, a ja ewidentnie byłem przeziębiony, no. Może wujek COVID zawitał. I tak to jest. Ale o, mordy, na przykład tam ten, ten TikTok, nie, to takie kurwa zasady społeczności ma. Yy, w grze wrzucałem to, tam pokazywałem, jak trawę kosiłem tam z kimś, nie? Yy, jak na przykład yy, coś tam robiłem, miarkę, taką metrówkę dla niewidomych. To naruszało zasady społeczności. Program dla niewidomych jak działa, został usunięty filmik ze względu społeczności. Kurde, tu nie wolno parkować, a parkują wszyscy. A wiecie, mordy, skąd wiem, że tu nie wolno parkować? Bo są zakazy parkowania, no. Eee, wszyscy mówią, że można parkować. Ja mówię, kurna, może i można. Zakaz parkowania jest, zakaz postoju. Można parkować, bo, bo to jest, yy, bo to jest chodnik. To tylko dotyczy ulicy. <laughs> Zadzwoniłem yy, na policję yy, do Giżycka i się pytam. A ona mówi do mnie, yy, że nie można, że to dotyczy całego pasu. Yy, czyli chodników i tak dalej, nie? Że nie można się zatrzymać i parkować, bo jeszcze sprawdzała, czy w tym miejscu można, czy nie. Mówi, a to pan parkuje tam? Ja mówię, proszę pani, ja nie mogę parkować, bo jestem niewidomy. A jak pan jest niewidomy, to skąd pan wie, że tam znaki stoją?
Ja mówię, proszę pani, bo, <clears throat> bo, bo ludzie mi mówili, nawet pokazali mi ręką, gdzie one stoją, bo chciałem sobie je nagrać, nie? Na YouTube'a. No dobra, mordeczki, zobaczymy, jak to z tym Rumbla zainstalowałem, ale nie wiem, jak to tam działa, czy będę mógł to obsługiwać, czy nie będę mógł obsługiwać, bo z TikTokiem to tam nie wszystkie funkcje mógł niewidomo obsługiwać, ale zobaczymy z tym Rumblem. Zarejestrować się nie mogę, bo musiałem tam ten kod, wiecie, z tego obrazka, tam jakieś autobusy chciało, żebym pozaznaczał czy coś, nie? No, a tego niewidomy nie zrobi. Spróbujemy teraz tego X-a uruchomić, czy coś tam. W ogóle bym nie brał takich rzeczy pod uwagę. TikTok, tam chuj z TikTokiem, nie? Bo chodziło mi, ta rzutka już tam tyle lat trwa. Dłużej niż wojna na Ukrainie. Chodzi o to, że to chodziło o to, że mi wyp- wypromować mnie, nie? Czy tam zasięgi, czy coś. No ale to też nie można tego brać kosztem na przykład zdrowia jakiegoś tam kurwa psychicznego, czy jakiegoś tam, że się kurna później denerwować, wiecie, że zablokowali, bo niewidomy na przykład coś tam pokazywał, jak, jak coś tam robi, nie? Czy niewidomy na przykład, nie wiem, majsterkuje. Wszystkie filmiki zostały, wszystkie filmiki zostały po prostu, nie ma, no i tyle, co ja będę tam tłumaczył. Wszystko narusza zasady społeczności, nie? Ale jak, jak było tak, że tam e, zmordowali, kurwa, zwierzęta na TikToku, e, ćpają na TikToku, e, dzieciaka zabili. Normalnie zabili dzieciaka na live'ie. I, I o dziwo TikTok tego nie zdjął. To miało kilka milionów wyświetleń, nie? No, e, takie rzeczy TikTok niestety promuje, a takie jak moje, zresztą wiecie, jakie filmy nagrywam, bo to są wszystko te same na TikToku, co i na YouTubie. Dobra, mordeczki, zaprawiłem sobie kurczaka, e, znaczy udzika właściwie z kurczaka. E, idę do domu i sobie go wstawię <laughs> do... Mam frytkownicę taką, wiecie, bezliszczową. E, kiedyś były drogie te frytkownice, a teraz, e, teraz już są takie dosyć tanie, nie? E, I prosta w obsłudze jest. Ona ma wentylator, dmuchawka taka, nie? E, na powietrze.
Ja tą frytkownicę kupiłem rodzicom na gwiazdkę, a z niej korzystam. Nie, też mordy trzeba wiedzieć, co się kupuje na przykład yy, komuś na prezent, nie? No to tak jak dla żony możecie wędkę kupić, o, albo wiertarkę. No, takie rzeczy się robi po prostu i, i, i to jest po prostu yy, przemyślany zakup, o tak powiem. Dobra, mordeczki. Idę do domu, pozdrawiam, zostawcie łapę, subskrypcję, komentarz, pamiętajcie. Nie, nie pamiętajcie, bo TikToka już nie ma. I nie będę wracał, nie będę w ogóle odzyskiwał konta, nic. Yy, możecie wpłacać na zrzutkę, możecie udostępniać. Yy, promujcie po prostu kanał na YouTubie. O, żeby zwiększyć zasięgi, nie? I żeby w te chińskie gówno się nie bawić. Pozdro.